Zauważyłem pewną zależność, rozmawiając z ludźmi, którzy czują, że są do tyłu w stosunku do reszty. Tych, którzy mają duże ambicje, ale nie udaje im się wykorzystać pełni swojego potencjału. Tych, którzy czują, że marnują życie w nieciekawej pracy oraz na scrollowaniu, grach komputerowych i Netflixie. Takie osoby często piszą do mnie z prośbą o radę, bo miałem na tyle dużo szczęścia, że udało mi się osiągnąć jakieś mniejsze lub większe sukcesy. Jeszcze niecałe 6 lat temu sprzedawałem piwo za 10 zł za godzinę i ciąłem gąbki na budowę parku trampolin, a dziś jestem już naprawdę blisko pierwszego miliona. Współprowadzę firmę zatrudniającą około 20 osób i dzięki niej całkiem nieźle zarabiam. Nie musiałem jednak poświęcić edukacji i rzucić szkoły, żeby rozwijać biznes. Skończyłem studia informatyczne. Prowadzę też ten kanał, dzięki któremu jestem zapraszany na różnego rodzaju konferencje, no i zdaje się, że ludzie chcą mnie słuchać, szczególnie jeśli chodzi o tematy związane z pieniędzmi. Jednocześnie mogę się pochwalić innymi rzeczami, a nie tylko karierą zawodową. Niewiele osób o tym wie, ale jako młody chłopak dużo podróżowałem, a autostopem odwiedziłem takie kraje jak Ukraina, Rosja, Gruzja, Turcja, Chorwacja, Czarnogóra, Albania czy Grecja, po drodze przeżywając oczywiście wiele przygód. Jestem raczej wysportowany i odpukać nie mam żadnych problemów zdrowotnych. Mam też świetne relacje z rodzicami i kochającą narzeczoną, z którą za 2 miesiące bierzemy ślub. A teraz to, co może was zaskoczyć po tym wszystkim, co ode mnie usłyszeliście. Ja też mam często tak, że patrzę na niektóre osoby i zastanawiam się, co robię nie tak. Może to być ktoś, kogo obserwuję na Instagramie, kto zdaje się bez przerwy podróżować, albo jacyś znajomi, którzy wybudowali sobie piękny dom. Jeszcze większy niedosyt zdarza mi się poczuć, kiedy patrzę na swoich klientów. Tu na przykład Nick, który jest w moim wieku i jeździ Lamborghini. Tu z kolei Justin, który jest ode mnie kilka lat młodszy i jeździ moim wymarzonym Porsche, no a ja muszę zadowolić się co najwyżej łapką w górę dla YouTube'owego algorytmu. To, co próbuję powiedzieć, to że nieważne na jakim jesteście aktualnie poziomie, zawsze znajdzie się ktoś, do kogo możecie się porównać, kto radzi sobie lepiej od was. Może zobrazuję to analogią zawodnika biegowego. Mogłoby się wydawać, że tylko kiepski biegacz będzie krytycznie patrzył na swój poziom, ale to nieprawda. Możecie być wybitni i nawet zakwalifikować się na olimpiadę, ale porównywać się do aktualnego mistrza świata, zastanawiając się, czemu tak słabo wam idzie. Ale to nie koniec. Ten aktualny mistrz też może porównywać się do jakiegoś historycznego mistrza, który żył 50 lat wcześniej, no i w jego wieku miał już 2 razy tyle medali. Zawsze jest ktoś, kto radzi sobie lepiej od nas. Niektórzy radzą sobie lepiej we wszystkim, ale znacznie częściej porównujemy się tylko do jakiegoś wąskiego wycinka czyjegoś życia. Ja na przykład mam dobrze działającą firmę, ale jest wiele osób, które mają znacznie większe firmy, które zarabiają dużo, dużo lepiej. Przykładem mogą być niektórzy nasi klienci. No ale czy to od razu znaczy, że ich życie jest lepsze od mojego czy waszego? No niekoniecznie. Może mają kiepskie relacje z rodziną, może mają jakieś problemy zdrowotne, a może nie potrafią wyluzować.
Nie wiem, nawet kiedy znamy kogoś osobiście, to nie wiemy do końca, co siedzi w jego głowie. Pamiętajmy jednak, że oglądając czyjeś życie przez pryzmat mediów społecznościowych, czy nawet jakiejś krótkiej rozmowy od czasu do czasu, widzimy jedynie drobny wycinek ich rzeczywistości. Tak więc dzisiaj postaram się pogadać z wami nie o tym, jak dojść tam, gdzie chcecie być, czyli o tym, o czym zawsze rozmawiamy, a zamiast tego chciałbym wam w tym materiale pokazać, co zrobić, żeby czuć się dobrze na drodze do tych swoich ambicji i marzeń. Musicie bowiem wiedzieć, że ta osoba, która cieszy się z drogi, zazwyczaj zajdzie dalej niż osoba, która skupia się tylko na swoim końcowym celu. Na początek lekcja z książki Wooden on Leadership od trenera koszykówki Johna Woodena, nazywanego trenerem wszechczasów ze względu na jego skuteczność, jeśli chodzi o wygrywanie mistrzostw. Trener ten miał bardzo oryginalne spojrzenie na to, czym jest zwycięstwo. W swojej książce pisze, że celem jego i jego zawodników nigdy nie było pokonanie drużyny przeciwnej. Tym z was, którzy tak jak ja nie są zagorzałymi fanami koszykówki i nie znają wszystkich jej zasad na pamięć, przypomnę tylko, że mistrzostwa zdobywa się w kółko i w kółko, wygrywając z drużyną przeciwną. Sedno każdego meczu to właśnie to, kto go wygra. A jednak jeden z najlepszych trenerów nie chciał się na to zgodzić. Uważał on, że wygrana w danym meczu to coś, na co jego drużyna nie ma bezpośredniego wpływu. Słusznie zresztą, no bo przecież nie można poradzić nic na to, w jakiej formie będzie drużyna przeciwna. Można zrobić wszystko dobrze, ale i tak przegrać. Druga drużyna może po prostu być lepsza albo mieć trochę więcej szczęścia. Dla Johna Woodena celem nie było zwycięstwo z drużyną przeciwną, tylko danie z siebie absolutnego 100% zarówno na treningach, jak i na meczu. Tą zmienną, którą faktycznie kontrolujemy, nie jest bowiem efekt końcowy, tylko to, ile chęci, energii i pracy włożyliśmy w dążenie do celu. To dlatego Wooden powiedział: sukces to spokój ducha, który jest bezpośrednim rezultatem zadowolenia z wiedzy, że zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, żeby stać się jak najlepszym. Innymi słowy, dla Johna sukces to nie wygrana czy porażka, lecz świadomość, że dało się z siebie wszystko i to niezależnie od wyniku. Ta definicja stawia nacisk na proces, a niekoniecznie na rezultat. Według niej zwycięstwo czy porażka to jedynie efekt uboczny włożonego wysiłku. Nie wiem, czy to jest coś, co sprawdzi się zawsze i dla każdego, ale na pewnym etapie i szczególnie dla osób, które porównują się do innych i czują, że nie idzie im wystarczająco dobrze, myślę, że to może być bardzo motywujące podejście, dzięki któremu będą w stanie przejść naprzód. Sam korzystałem z tego podejścia jeszcze na długo, zanim zetknąłem się z książką Wooden on Leadership. Dokładnie w ten sposób podchodziłem do ocen w szkole, szczególnie w gimnazjum. Poskutkowało to najwyższą średnią w szkole. Starałem się zrobić tak dużo, jak mogłem i dać z siebie wszystko, a dzięki temu nie biczowałem się, jeśli coś poszło nie tak. Miałem swój system i wiedziałem, że jeśli włożę odpowiednio dużo wysiłku, to musi się udać, a jeśli mimo to by się nie udało, no to znaczy, że i tak więcej nie dało się zrobić. Fajnie ujął to prezydent Duda w swojej wypowiedzi, która stała się wiralowym memem, a w której jest jednak sporo mądrości.
O, wiem. Człowiek zadaje sobie jedno pytanie.
Ono ma fundamentalne znaczenie. Czy mogłem zrobić więcej? No nie. No byłem na granicy fizycznej wytrzymałości. Więcej by się nie dało zrobić. No to jak nie mogłem zrobić więcej, to idę po prostu do domu i czekam spokojnie.
No dobrze, a co jeśli zrobiliśmy już wszystko, co się dało i jesteśmy na granicy fizycznej wytrzymałości? Najlepiej zostawić subskrypcję, a tak poza tym to uważam, że powinniśmy starać się te granice delikatnie przesuwać. Zacznijmy więc pomału, nie przesadzając z ambicją, a następnie coraz dalej przesuwajmy te granice, przyzwyczajając się do coraz większego dyskomfortu. Wbrew pozorom robimy to po to, żeby czuć się ze sobą coraz lepiej. W książce Pułapki myślenia autorstwa noblisty Daniela Kahnemana opisane zostaje pojęcie dwóch ja. Po pierwsze mamy ja odczuwające. Żyje ono w teraźniejszości i rejestruje chwila po chwili wszystko, co się dzieje. Emocje, doznania, przyjemności, ból, nudę itd. To ono faktycznie przeżywa życie, działając jak kamera, która rejestruje rzeczywistość na żywo. Radość, jaką odczuwamy jedząc chipsy, grając w gry czy scrollując TikToka, to doświadczenie ja odczuwającego. Oprócz niego mamy jeszcze ja pamiętające, które tworzy opowieść o przeszłości. To ono decyduje o tym, co zapamiętujemy, jak oceniamy pewne wydarzenia i podejmuje większość decyzji o naszym życiu. Zamiast skupiać się na tym, jak jest tu i teraz, ja pamiętające zastanawia się nad tym, jak było. Z tego powodu faworyzuje ono momenty kulminacyjne i zakończenia. Cały rok mógł być przeciętny przez 90% czasu, ale jeśli zakończył się czymś spektakularnym, to ja pamiętające uzna go za świetny rok. Bardzo wiele razy staniecie przed wyborem, który sprowadza się do tego, czy wybrać ja odczuwające, czy ja pamiętające. Scrollowanie telefonu jest przyjemne tu i teraz, ale kiedy skończymy, wcale nie czujemy się z tym dobrze. Ćwiczenia na siłowni nie zawsze są fajne i przyjemne, ale za to zwykle po zrobionym treningu czujemy się świetnie. To też nie musi być coś nie wiadomo jak dużego. Dobrze jest zacząć małymi kroczkami i starać się robić coraz więcej właściwych rzeczy. Najważniejsze jest, żeby zacząć i żeby się nie zatrzymywać. Spróbujcie więc odinstalować gry, usunąć aplikacje, które kradną wam czas i ułatwić sobie robienie rzeczy, co do których tu i teraz trzeba się zmusić, ale które sprawiają, że później czujecie się ze sobą lepiej. Nie wiem, czy wiecie, ale robiąc coś wymagającego, poszerzamy swoją strefę komfortu, sprawiając, że nasze możliwości będą się powiększać. To sprawia, że robienie trudnych rzeczy staje się coraz prostsze. Jest nawet takie badanie, które mówi o tym, że robienie rzeczy, które są dla nas wymagające, powiększa część mózgu odpowiedzialną za dyscyplinę. Po zrobieniu czegoś ważnego lub dokonaniu dobrego wyboru czujemy się ze sobą dobrze i między innymi z tego powodu warto jest wystawiać się na dyskomfort i nie bać się tego, co trudne. No ale nie można zwariować w tym całym dawaniu z siebie 100%.
Powinniśmy pamiętać, że odpoczynek jest bardzo produktywny i nie należy czuć się źle, dlatego że odpoczywamy. Powiem więcej, jeśli chcecie dawać z siebie 100%, to musicie odpoczywać. Tak, jeśli zarwiemy nockę, to w krótkiej perspektywie zrobimy więcej i zbliżymy się do naszego celu. Jeśli robimy coś takiego raz kiedyś, to absolutnie nic złego się nie stanie, a taki ultra wysiłek może być dobry i potrzebny. Jeśli jednak chronicznie zdarza wam się wykorzystywać swoje ciało do granic możliwości, no to się zajedziecie, a powrót do sprawności zajmie dużo czasu i wysiłku. Niezajeżdżanie się długoterminowo pozwoli wam pracować więcej i pozwoli na bycie skuteczniejszymi. Ludziom często to umyka, bo zamiast patrzeć na okres dnia czy tygodnia, musieliby przeanalizować swoją produktywność w kontekście 10, 20 czy 40 lat. Taki horyzont czasowy jest poza zasięgiem większości osób. Jeśli długoterminowo odpoczynek i dbanie o zdrowie pozwoli wam pracować więcej i skuteczniej, to znaczy, że odpoczynek ten jest produktywny i zbliża was do waszych celów. Tak naprawdę produktywność to nie tylko robienie rzeczy, ale także regeneracja, która pozwala robić je mądrzej i lepiej. I to bardzo płynnie prowadzi mnie do kolejnego punktu, czyli myślenia długoterminowego. To, że nie jesteście jeszcze tam, gdzie chcielibyście być, nie znaczy, że coś jest nie tak. Wszystko, co jest wartościowe, wymaga dużo wysiłku, ale też dużo czasu. Jak to się mówi, nie od razu Rzym zbudowano. To, co dodatkowo może utrudniać bycie cierpliwym i wytrwałym, jest to, że wyniki wcale nie są liniowe. Bardzo często na przełom pracuje się latami. Dokładnie tak wyglądało to u mnie. W wieku 19 lat sprzedawałem piwo na imprezach plenerowych za 10 zł za godzinę. W wieku 20 lat zdałem maturę i nie dostałem się na filologię angielską. W wieku 21 lat pracowałem fizycznie, tnąc gąbki do budowy parku trampolin. W wieku 22 lat założyłem kanał na YouTube. W wieku 23 lat przestałem pracować w nieruchomościach za minimalną krajową. Co prawda miałem już wtedy inne, lepiej płatne źródła dochodu, ale do tego momentu nadal pracowałem też za minimalną, bo chciałem jak najwięcej się nauczyć. W wieku 24 lat pierwszy raz zaoszczędziłem 10 tysięcy złotych w jeden miesiąc. W wieku 25 lat pierwszy raz zarobiłem 20 tysięcy złotych w miesiąc. W 26 urodziny moja wartość netto przekroczyła 600 tysięcy złotych. Wystarczyło jednak kolejne pół roku, a wzrosła ona do ponad 900 tysięcy. To, co próbuję pokazać, to że w życiu wiele rzeczy działa wykładniczo, a nie liniowo. Musiałem pracować kilka lat, żeby w wieku 23 lat mieć nieco ponad 100 tysięcy złotych. Wystarczyło jednak kolejne kilka lat i miałem już pół miliona, a nie 200 tysięcy. Co więcej, przez kolejny rok udało mi się dołożyć do tego niemalże kolejne 500 tysięcy. Porównując się do innych, w ogóle nie uwzględniamy czegoś takiego. Patrzymy na kogoś i myślimy sobie, że skoro on jest dwa razy dalej ode mnie, to zajmie mi przynajmniej drugie tyle czasu, zanim wejdę na jego poziom. Bardzo często jest to nieprawda. Spójrzcie tylko na to, jak rozwijał się mój kanał, bo świetnie obrazuje to różnicę pomiędzy liniowym a wykładniczym wzrostem. Dojście od 0 do 15 tysięcy subskrypcji zajęło mi zbliżoną ilość czasu, co dojście od 15 tysięcy do 139 tysięcy.
Bardzo podobnie wygląda to z wieloma innymi rzeczami w życiu, gdzie rezultaty przychodzą, ale nie liniowo. To dlatego takie ważne jest podejście długoterminowe i bycie wytrwałym w tym, co robimy. Pamiętajcie też, że każdy realizuje cele w innym tempie i na inną skalę. Część osób powie, że to, co udało mi się dokonać w temacie finansów osobistych, zrobiłem bardzo szybko. Dla innych będzie to jednak bardzo wolno. Z tego powodu porównywanie się do innych nie ma większego sensu. Wszyscy mamy inne cele, inne talenty i działamy w innych okolicznościach. Róbcie więc to, co musicie, żeby wygrać, ale nie fiksujcie się na wyniku. Konsekwentnie i cierpliwie działajcie w swoim tempie. Jak to powiedział Konfucjusz, nieważne jak wolno idziesz, dopóki się nie zatrzymasz. No i nie zatrzymujcie się tutaj, a zamiast tego lećcie obejrzeć ten materiał, gdzie zdradzam dokładnie, co zrobiłem, że w kilka lat przeszedłem od bycia zagubionym chłopakiem do miejsca, w którym jestem obecnie. Przyda się to szczególnie tym, którzy myślą, że są ambitni, ale leniwi. Do zobaczenia po drugiej stronie.